Halo, witajcie, cześć, z tej strony wasz youtuber Super Implayer gameplayami. Tym razem jest to Advanced Warfare. Zresztą każdym razem jest to Advanced Warfare, więc nie wiem, dlaczego zawsze powtarzam, że tym razem, ale tym razem jest to Advanced Warfare, jest to 125 sekund DNA na mapie Retreat w trybie Capture the Flag, czyli zdobądź flagę. Także bardzo przyjazny tryb, jak już mówiłem, jeden z najlepszych trybów do wbijania DNA, tylko że no niestety trzeba trafić na strasznych bobów, którzy nie wiedzą, że jak ktoś ma nad sobą napis zabij, to że trzeba go zabić. Ale przechodząc dalej do dzisiejszego tematu, dzisiejszym tematem jest to, że zostałem zbanowany na 24 godziny w piątek, tak po południu mi ten ban wyskoczył. Dzisiaj jest sobota rano, także myślę, że dzisiaj już po południu sobie pogram z miłą chęcią na moim koncie. Ale wiecie, jak nie miałem konta, to wykonałem parę ważnych telefonów tam do założyciela PlayStation Network, do założyciela, do głównego szefa i dyrektora marketingu, tak i tak dalej PlayStation i Sony i wiecie, i no i oni powiedzieli, że no wiedzą, że taki jest sławny youtuber w Polsce, znaczy jeszcze nie sławny, ale no wiecie, tam prezentuje jakiś tam poziom, nie jakiś najlepszy, nie jakiś najgorszy, no ale ogólnie no szkoda, żeby nie rzucił jakiegoś nowego gameplayu w weekend. No i wiecie, stwierdzili, że dadzą mi pasy, w sensie hasło i mail do konta Mr. Bartiego, mojego kumpla, którego serdecznie pozdrawiam. I no wiecie, no wysłali mi te tam, wysłali mi te pasy, te hasło i ten nick. No i wiecie, no i sobie wpisałem go, no i sobie ściągnąłem konto i sobie zacząłem grać na tym koncie. Nagrałem, grałem tam chyba jeden taki dość przyzwoity gameplay, tam szybki DNA, nie będę mówił ile, żeby nie było spoilerów. Niestety jest to z ASM1 Magnitude na mapie Comeback, czyli dość standardowe jak u mnie dla szybkiej DNA. Ale wiecie, gameplay się liczy, tylko się nie zdziwcie. Jeszcze powiem w tym gameplayu, co tam go wrzucę, że to nie jest mojego konta i tak dalej, tylko z Bartiego. Ale to grałem ja, możecie zobaczyć po moim playstylu, że to jestem ja, czułość 8, rush i tak dalej. No, także to jest to, co chciałem powiedzieć i jeszcze teraz mam szybkie, szybkie pytanko, 20 parę sekund, czy tam może 40, nie wiem, nie umiem liczyć, <laughs> matematyka, w sumie mam z matmy mam średnią 4, ale matematyka to nie moja mocna strona chyba. To mam szybkie pytanko, czy chcielibyście zacząć jakiś gameplay z Ghostsa? Ponieważ w sumie wkurzam już Advanced Warfare, że trzeba boostować się, zabijać i tak dalej, dashboardować i tak dalej, bo to praktycznie nie ma wtedy szansy na dobry gameplay, bo cię wrzuca do rozpoczętych meczy. Także chciałbym się was zapytać, czy chcielibyście coś z Ghosta zacząć, bo ja mogę kupić Ghosta i coś tam ugrać, bo wiem, że tu parę osób ma na playu Ghosta, jeszcze parę zamierza kupić. Także napiszcie mi, czy chcielibyście zacząć coś z Ghosta, a ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.